A więc demo, na którym zrobiłem ace'a. No ciekawie będzie. To skoki, żeby mnie z AWP nie trafił. No jaka to kosa. Jeszcze bombę zostawił. Na przykładzie tego fraga widać, że super aima to nie mam. O, tutaj też. Jeszcze miałem problem z wycelowaniem. Niestety mecz przegrany. <laughs> O, to chyba najlepszy będzie. O, ejsik. Wiedziałem, że zleciał chłop, <clears throat> więc oczywiście idę tędy. Tu jeden miał bizona, to zabrałem. I to było moje przejście na A. No i tutaj słyszałem, na plecach jeszcze mi gadali, że za mną. I wiedziałem, że tutaj gość może mieć snajperkę albo skauta. Tutaj flash, który mi nie wyszedł jak chciałem. I gdyby gość miał PMA albo lepszego aima, to już by mnie zabił. I tyle w sumie. To jak to już szkoda gadać.